Dzień dobry. Kolejne książki, o których chciałabym dzisiaj krótko powiedzieć, to cykl 5 książeczek pod tytułem Julek i Julka. Są to książki autorstwa holenderskiej pisarki Annie Schmidt, która w 1988 roku otrzymała z rąk Astrid Lindgren jedną z najważniejszych nagród w dziedzinie literatury dziecięcej, nagrodę Hansa Christiana Andersena. Julek i Julka to szereg zabawnych, prostych opowiadań o dwójce dzieci mieszkających w sąsiedztwie. Mają po 5 lat i właśnie dla takich czytelników te książki są przeznaczone. W opowiadaniach jest dużo prostych dziecięcych dialogów i w rozdziałach można odnaleźć wiele przezabawnych historii, które uczą relacji między dwojgiem ludzi. O przyjaźni między innymi. Julka często robi chłopięce rzeczy, a Julek ulega dziewczyńskim pomysłom. Książka idealna dla małego, niecierpliwego czytelnika ze względu na bardzo krótkie rozdziały. W książce też znajdziemy mało ilustracji. Są one czarno-białe, ale brak tych ilustracji rekompensują przezabawne historie. Polecam Wam Julkę i Julka na wszystkie popołudniowe dni.
Siemianowice Śląskie na weekend i na całe życie.